Orędzie 604. Mediolan, 31 grudnia 1997 roku. Ostatnia noc roku. Wszystko zostało wam objawione. Umiłowani synowie, spędźcie ze mną w ciszy i na modlitwie ostatnie godziny tego kończącego się roku. Nie spędzajcie ich w rozproszeniu i na rozrywkach, tak jak czyni wiele moich dzieci. Ten rok był szczególnie ważny dla mojego planu. Teraz wchodzicie w mój czas. Dlatego wytyczyłam drogę napełnioną światłem, którą wszyscy powinniście kroczyć, ażeby żyć dokonanym przez was poświęceniem się mojemu niepokalanemu sercu. Wszystko zostało wam już objawione. Wszystko zostało wam objawione. Mój plan został wam ogłoszony w proroctwie w Fatimie, a w ciągu tych lat realizowałam go poprzez mój kapłański ruch maryjny. Mój plan został wam objawiony w jego powolnym przygotowaniu. Ten wasz wiek, który właśnie się kończy, znalazł się pod znakiem wielkiej władzy udzielonej mojemu przeciwnikowi. Ludzkość została mocno zwiedziona przez błąd ateizmu teoretycznego i praktycznego. Na miejscu Boga umieszczono bożki, uwielbiane przez każdego. Przyjemność, pieniądz, rozrywka, władza, pycha i nieczystość. Szatanowi naprawdę udało się kielichem rozwiązłości zwieść wszystkie narody ziemi. Działał tak, że nienawiść zajęła miejsce miłości. Podział wspólnoty, liczne formy niesprawiedliwości zajmują miejsce sprawiedliwości, a miejsce pokoju zajęła stała wojna. Cały ten wiek przebiegł pod znakiem okrutnych i krwawych wojen, które spowodowały miliony niewinnych ofiar. Najświętsza Trójca postanowiła więc, że wasz wiek przebiegnie pod znakiem mojej obecności, potężnej, macierzyńskiej i nadzwyczajnej. I tak w Fatimie wskazałam drogę, jaką powinna iść ludzkość, aby powrócić do Pana, drogę nawrócenia, modlitwy i pokuty. I jako pewne schronienie ofiarowałam wam moje niepokalane serce. Wszystko zostało wam objawione. Mój plan został wam ukazany także w jego bolesnej realizacji.
Ludzkość wpadła w moc szatana i w jego wielką władzę wykonywaną przez siły szatańskie i masońskie. Mój Kościół został przyciemniony jego dymem, który wniknął w niego. Naucza się błędów i rozpowszechnia się je, prowadząc wielu do utraty prawdziwej wiary w Chrystusa i Jego Ewangelię. Święte prawo Boże jest otwarcie przekraczane. Popełnia się grzech, usprawiedliwiając go często, przez co zatraca się światło łaski i Bożej obecności. Głęboko narusza się jedność z powodu silnej opozycji wobec urzędu nauczycielskiego, zwłaszcza wobec papieża. A rana bolesnych rozdarć rozszerza się coraz bardziej. Dla udzielenia mojej matczynej pomocy i niezawodnego schronienia Kościołowi, który w waszym czasie cierpi i jest krzyżowany, wzbudziłam kapłański ruch maryjny. Rozszerzyłam go też we wszystkich częściach świata poprzez moją książkę, wskazującą wam drogę, jaką powinniście przemierzyć, aby rozszerzyć moje światło. Przez tę książkę uczę was żyć poświęceniem się memu niepokalanemu sercu z prostotą dzieci, w duchu pokory, ubóstwa, ufności i synowskiego oddania. Przez 25 lat prowadziłam was słowami, które przekazywałam sercu mojego małego dziecka, wybranemu przeze mnie na narzędzie, aby urzeczywistniać mój matczyny plan. W tych latach ja sama prowadziłam go wiele razy we wszystkie części świata. On zaś pozwolił się prowadzić ulegle, mały i pełen lęku, lecz całkowicie mnie oddany, jak dziecko w ramionach swej matki. Teraz zaś to, co miałam wam do powiedzenia, zostało powiedziane. Wszystko zostało wam objawione. I tak w tę noc kończą się publiczne orędzia dawane wam przeze mnie w ciągu 25 lat. Teraz musicie nad nimi rozmyślać, żyć nimi i zamieniać je w czyn. Wtedy słowa wylane z mego niepokalanego serca jak krople niebiańskiej rosy na pustyni waszego życia, które jest tak usiane zasadzkami, wydadzą owoce łaski i świętości. Odtąd będę ukazywać siebie poprzez słowa, osobę i czyny mojego małego dziecka, które wybrałam, aby było dla was przewodnikiem i które prowadzę obecnie do bolesnego szczytu jego misji. Wszystko zostało wam objawione. Mój plan został wam przepowiedziany, szczególnie w jego cudownym i zwycięskim spełnieniu. Zapowiedziałam wam tryumf mego niepokalanego serca w świecie.
Na koniec moje niepokalane serce zwycięży. Dokona się to w największym tryumfie Jezusa, który przyniesie światu swe chwalebne królestwo miłości, sprawiedliwości i pokoju oraz wszystko uczyni nowe. Otwórzcie wasze serca na nadzieję. Otwórzcie szeroko drzwi Chrystusowi, który przychodzi do was w chwale. Przeżywajcie budzącą lęk godzinę drugiego Adwentu. Stawajcie się odważnymi zwiastunami Jego tryumfu, bo wy, małe dzieci mnie poświęcone, żyjące moim duchem, jesteście apostołami tych ostatnich czasów. Żyjcie jako wierni uczniowie Jezusa, mając w pogardzie świat i samych siebie, w ubóstwie, pokorze, milczeniu, modlitwie, umartwieniu, miłości i zjednoczeniu z Bogiem, nieznani i pogardzani przez świat. Nadszedł czas, byście wyszli z waszego ukrycia i oświecili ziemię. Ukażcie się wszystkim jako moje dzieci, bo ja jestem zawsze z wami. Niech wiara będzie światłem, które was oświeca w tych dniach ciemności i niech gorliwość dla czci i chwały mego Syna będzie jedyną sprawą, jaka was pochłania. Walczcie, dzieci światłości, bo godzina mojej walki już nadeszła. W surowości zimy wy jesteście pączkami kiełkującymi na moim niepokalanym sercu. Ja umieszczam je na gałęziach Kościoła, aby wam powiedzieć, że właśnie ma nadejść jego najpiękniejsza wiosna. To będzie dla niego druga pięćdziesiątnica. Dlatego właśnie zachęcam was do powtarzania często w wieczernikach tej modlitwy, o którą prosiłam. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź dzięki potężnemu wstawiennictwu niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Z miłością Matki, której w tych latach słuchaliście, którą naśladowaliście i otaczaliście chwałą, błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.